Hejka kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w N L. E, witam Was czwartego grudnia, mamy czwarty dzień zdrapmasów. Myślę, że nie ma tutaj co gadać, nie przedłużamy. E, bierzemy się za otwieranie kalendarza adwentowych na początek. Zaczniemy sobie od kalendarza dla mojego męża. Dzisiaj mamy czwarty, a gdzie tutaj jest czwarty? Gdzie tutaj jest czwarty? Nie widzę, ale tutaj są tak poukrywane te numerki. Kurczę, widzicie? Znowu się nie przygotowałam. A, tutaj. <laughs> Okej, tutaj mamy czwarty. Otwieramy. Otwieramy czwarty. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? O, mamy taką kokardkę, właściwie taki troszeczkę stroik. E, pytanie, czy posmakuje to mojemu mężowi? Sprawdźmy. I jak tam, mężu?
Mhm.
Jest, jest super, więc kochani, pamiętajcie, łapeczki do góry. Dobra, e, teraz bierzemy się za kalendarz z Milki. Dobra, kochani, czwóreczka. Czy uda nam się to dzisiaj otworzyć? O, jest, uff. <laughs> Udało się. Co my tutaj mamy? Dzisiaj mamy skrzypce. E, czy równie dobrze, dobre jak poprzednie czekoladki? Oczywiście skrzypce również bardzo smakowite. No i przechodzimy do Douglasa. Sprawdźmy. O, akurat mamy czwórkę. Sprawdźmy, co tam pod czwórką dzisiaj się kryje. Wow! A cóż to takiego? Wydaje mi się, kochani, że jest to primer, dokładnie. Um, primer pod podkład, żeby dobrze się trzymał makijaż. Zaraz sobie zobaczymy. Oj, to mi się porwało. A, bo to jest tak porządnie zapakowane, słuchajcie. Najpierw tak, później tak. Bardzo fajny. Otworzymy, zobaczymy. Super. Super, bardzo fajna konsystencja. Myślę, że fajnie się sprawdzi. Dobrze. E, firma Elf. Nie mam żadnych kosmetyków jeszcze z tej firmy. Bardzo chętnie wypróbuję. Kolejny udany produkt, więc jestem bardzo zadowolona. O! Mój kot chyba też, e, <laughs> też chciał wystąpić w dzisiejszym filmie. Tak, Heniu, no nie mam nic. O, <laughs> Heniu.
Henio musiał pokazać swoją obecność. Dziękujemy. Dziękujemy Henryku za udział w dzisiejszym filmie. No dobrze, kochani, teraz bierzemy się za zdrapki. Mamy troszeczkę za daleko, więc za momencik odrobinę sobie przybliżymy. Kochani, jesteśmy już troszeczkę bliżej. No bierzemy się po prostu za draping Winter Magic. Czwóreczka, czwóreczka jest tutaj. Co tam nam się kryje pod tą czwóreczką? No taki ciastek. Ciastek. Ja sobie, kochani, zaznaczam, jak pamiętacie, długopisem, ale ostatnio odkryłam, że przecież ja sobie mogę to zdrapywać. <laughs> Tak, czyli zdrapiemy sobie tego ciastka. Tutaj były dwa razy, były dwie łyżwy z poprzednich drapingów, więc tak, tak to wygląda. Myślę, że dalej będziemy sobie zdrapywać. Teraz czwóreczka w odliczaniu, świątecznym odliczaniu. Sprawdźmy, czy będzie tu prezent. No niestety, niestety nie ma prezentu, mamy sanie, sanie warte tysiąc złotych, więc odkładamy sobie tą zdrapkę. Lecimy dalej. Czwarty. Kochani, już jutro jest piąty, piąty grudnia, czyli nic innego jak holenderskie Mikołajki. W dniu jutrzejszym mamy dodatkowe gry pod piąteczką, więc no szykujcie się na dzień pełen emocji. Sprawdźmy, co tutaj. W tej mamy gwiazdę. Gwiazda. A w tej drugiej? A w drugiej mamy łyżwę. W drugiej jest łyżwa. Łyżwa po raz drugi. Ok. No i ostatni kalendarz, który mamy do zdrapania. Pod czwóreczką, kochani, co tutaj się kryje pod czwóreczką? Pod czwóreczką mamy również tutaj gwiazdę. W dniu jutrzejszym w tym kalendarzu też będzie ekstra gra, więc fajnie. Gwiazdeczka po raz pierwszy w tym kalendarzu. No i kalendarze mamy, kochani, odhaczone. A co dodatkowo na dzisiaj przygotowałam? No to spójrzcie, już Wam pokazuję. Mamy dwie dodatkowe zdrapki, niemiecką i belgijską. Belgijska za jeden euro, Win for Life, i niemiecka Xmas siedem, Zeven. <laughs> Dobrze, myślę, że zaczniemy od tej, bo jeszcze jej nie drapałam na swoim kanale. Szukamy siódemeczki i mamy nadzieję oczywiście, że ta siódemka nam się trafi. Jest tak, dziewięć, pięć, dwa, trzy, cztery, zero i osiem. No niestety, kochani, w dniu dzisiejszym w zdrapce niemieckiej nic nam nie wpadło. No i sprawdźmy sobie, co tam Win for Life. Tutaj mamy jeden symbol i ten symbol musi znaleźć się w wygrywających symbolach. A nasz dzisiejszy symbol to, no, to Mikołaj. A więc miejmy nadzieję, że Mikołaj nam się tutaj trafi. Sprawdźmy. Mamy laskę, rękawiczkę i, i renifera. Czyli niestety, kochani, nic nam tutaj się dzisiaj nie trafiło. Zdrapka, obie zdrapki właściwie okazały się puste, więc dla którzy mają ochotę wziąć udział w moim konkursie, a przypominam, kochani, że trwa od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia. Każdego dnia wrzucam odcinki, no i każdego dnia trzeba sobie zanotować. O, witaj Heniu, pokaż się tutaj ładnie. Każdego dnia trzeba sobie zanotować, jaki wynik jest drapingu na dany dzień. No i dzisiaj niestety, kochani, mamy zero. Zero, nic nie udało nam się wygrać, ale to nic nie szkodzi. Jutro też mamy dzień, jutro mamy też kolejne zdrapki. No i jutro mamy Mikołajki holenderskie, czyli dodatkowe ekstra gry. E, mam nadzieję, że coś tutaj w tych ekstra grach wpadnie. Zapraszam, a właśnie, zapraszam jeszcze do udziału w rozdaniu na Tipply. Szczegóły macie w opisie pod filmem tym, jak również w opisie pod filmem pierwszym z pierwszego grudnia. No a na dzisiaj, kochani, żegnam się z Wami. Do zobaczenia i do usłyszenia w dniu jutrzejszym. Jutro dzień pełen emocji, Mikołajki. Nie mogę się już doczekać. Mam nadzieję, że Wy również. Zostawiamy, kochani, łapeczki do góry pod tym filmem, subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. No i oczywiście czekam na Wasze komentarze, ponieważ każdy komentarz zawsze mile widziany. Dziękuję, że byliście. Pozdrawiam, do usłyszenia. Buziaczki. Pa!